Cześć, witajcie na moim kanale. Mam na imię Paulina i zaraz wytłumaczę Wam, o co tutaj chodzi. Tuż za moimi plecami, może nie tak tuż, ale znajduje się Wydział Polonistyki UW. Może pomyślicie sobie, że będę tutaj opowiadać o moich koleżankach i kolegach polonistach albo profesorach. No, w zasadzie mogłoby być ciekawie, ale nie do końca o to chodzi. Większość z nas, Polaków, nie do końca radzi sobie z językiem polskim. I strasznie mnie to wkurza. Poprawiłam już wszystkich moich znajomych i całą moją rodzinę. I teraz wy będziecie moimi ofiarami. Tak, dziubas, ty, you. A co? Wkurza mnie też to, że niektórzy twierdzą, że ja nie mam racji. Ja nie mam racji? Ludzie drodzy, nie mam racji. Oczywiście nikt nie jest doskonały, każdy może się mylić, ale wszystko ma swoje granice. Stąd ten kanał. Będę was po prostu uczyć, jak mówić poprawnie. Ja nie mogę? Wszystko mogę. Skoro to jest pierwszy odcinek, to nauczę was mówić słowo pierwszy, bo to nie jest takie proste. Chodzi o to, że często mówimy pierwszy, nie pierwszy. No ja rozumiem, że ta zbitka spółgłoskowa rwszy jest dość trudna do wypowiedzenia, no ale bez przesady. Wyobraźcie sobie, że jesteście komentatorami sportowymi i mówicie piersi na mecie. No piersi też tam na pewno się pojawią, ale nie o to tutaj chodzi. Więc mówimy pierwszy, nie pierwszy, pierwsi, nie piersi. Uprzedzając wasze prośby w komentarzach, nie pokażę wam swoich piersi. <laughs> Cycków też nie, ani melonów, ani buforów. Nie pokażę. Sensacji nie będzie XXI wieku. <laughs> Poprosiłabym was o subskrypcję, bo w sumie powinnam to zrobić, ale tak sobie myślę, że to jest dopiero pierwszy odcinek, więc bez przesady. Nie, no właściwie subskrybujcie.